Secret Pool. Krótki reportaż na temat Secret Pool na Dominice. Żeby się tu dostać do tego Secret Pool, musicie pokonać bardzo długą drogę. No około pół godzinki, 20 minut, zależy w jakim tempie. Ja wam pokażę teraz. Tak, ja wam pokażę tą trasę. Kamienie są tak śliskie. Ale papieros się pali, więc wszystko jest dobrze. Ja wam pokażę tą trasę od końca, czyli od Secret Pool do początku trasy, gdzie się zaczyna przejściem przez rzekę. <laughs> Czyli musicie być cali mokrzy. Później wchodzi się po skarpie do góry, ponieważ taki wyciąg, który tam był zrobiony, już nie działa. Idzie się tą ścieżką. Ach, masakra. Nie wiem, czy z telefonem dam radę iść i wam tu przechodzić i opowiadać, ale idzie się naprawdę bardzo dziko. No, czysta dżungla. Widać, że ktoś tu dba o to, żeby ta ścieżka była zrobiona, bo są poobcinane te gałęzie, ale jest naprawdę ślisko i dziko. Zaraz pokażę wam dalej, jaka dalej jest trasa. Teraz przechodzi się po pościnanych liściach tam w górę. Nie będę nagrywał, bo tu jest bardzo łatwo się przewrócić.
Dalszy etap
Trasy to typowa dżungla, czyli schodki z korzeni i gdzie byście się nie chcieli oprzeć, złapiecie się za kolce. To, o czym mówił Polak, którego spotkałem, miał na imię Paweł też, tak jak ja. Pozdrawiam imiennika. I tutaj idzie się tą ścieżką dalej. Znowu nie będę nagrywał dalej, bo łatwo o wywrotkę. Dobrze, że dzisiaj naładowałem tą baterię. Dominikańska dżungla wita. <laughs> I bateria się odzywa.
Tak, teraz wam pokażę. Ściągnąłem tą folię, bo będzie lepszy widok na to, co tu się dzieje. Tą ścieżką idziemy teraz w dół, nie? Chodzimy na chwilę na powietrze i idziemy sobie w dół takimi fajnymi schodkami z błota. Hop. Hop. I ciu. I gleba. Noga się zaplątała. Je. Idziemy dalej. Nogi całe. Tak więc do Secret Pool, no, naprawdę opłaca się iść. Zaraz pokażę wam dalszą trasę. Jeszcze raz skusiłem się na nagranie tego miejsca. Tutaj znowu pokuszę się o krótki filmik, bo widok jest, no, naprawdę, tutaj jest takie <laughs> drzewo jakby brama i ścieżka w dół, ale to jeszcze nie ta, która zaraz będzie naprawdę bardzo dziwaczna. Nie wiem, jak ja będę z niej schodził. Chyba będę zjeżdżał na dupie. Ona prowadzi tu, widzicie? W dół. I chyba będę se zjeżdżał na dupie. <laughs> Metodą na to było zrobienie pozycji do gry w Chińczyka i schodzenie na czterech kończynach. Teraz przechodzimy dalej przez kawałek dżungli. Tak to muszę trzymać, żebyście widzieli. I idziemy dalej, tylko trzeba uważać. Są takie o. Zaraz wam pokażę przez tą część, która nie została oczyszczona, czyli przez takie małe ścieżki. Naprawdę warto się wybrać. Zobaczyć troszkę też tej dżungli, nie? Jak to wygląda. Jak wygląda błoto na butach, na nogach. No, jak to wygląda właśnie. Zaraz i tak będziemy przechodzić przez rzekę. Przepływać, bo nie da się przejść, bo jest za głęboko. Więc znowu się fajnie wykąpiemy.
Tu jest też jakaś ścieżka. I nie wiem, czy tu też nie będzie jakiegoś wodospadu. Mi się wydaje, że będzie. Tam w dole słychać już tą rzekę. Tutaj wychodzimy na polankę. Z samego początku myślałem, że to pole gandzi, ale to jest paproć. To jest ta ścieżka, w której zrobiłem sobie zdjęcie, ale też jeszcze jedno zrobię. O, tu te góry. Super klimat. Elegancko. Na dole słychać rzekę. Tu już idziemy sobie tą ścieżką. Obserwujemy widoki. Tu nas ścieżka prowadzi do takich widoków. Schodząc tu tymi wyrzeźbionymi schodkami, przechodzimy przez taką plantację, którą sobie tutaj zrobiła taka pewna rodzina dwóch młodych chopów i babka, i oni sobie tam żyją. A że ja przez przypadek przeszedłem przez ich dom, bo się pytałem, jak dojść, oni powiedzieli mi, że mam iść do góry. A teraz chyba idzie się tędy tutaj. Tak. Bo ja przechodziłem przez ich tak jakby działkę. Ale zaraz pokażę wam od nich plantację różnych rzeczy. Oni tu mają tak jakby swój ogródek. Uprawiają w środku tam takie kwiaty, taka alejka z kwiatów jest zrobiona. No elegancki teren. I wydaje mi się, że oni stąd nie wychodzą, bo nie wiem, czy ta starsza kobieta by miała jak przejść przez tą rzekę, przez którą my będziemy później musieli przechodzić. No po prostu coś pięknego.
Stanąłem na drodze tego ogromnego kraba, który schował się w zarośla. A już jest ta druga strona. I zbliżamy się do początkowego punktu, którym dostajemy się w ogóle na szlak do Secret Pool. To, o czym mówiłem wcześniej, wcześniej był tu wyciąg, ale jest zniszczony. I teraz trzeba zrobić taki trik, że trzeba przepłynąć tą rzekę na drugą stronę. Tam w krzakach mam schowany plecak. Mam nadzieję, że nie zniknął. I trzeba zejść tędy. Tak samo jak i wejść. No to zaczynamy. Tak. Ta skarpa. Tyk, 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 tyk. Tam się wchodzi do góry. Też dobrze, że jest tam ten korzeń, że jest się czego złapać. I teraz do pokonania jest rzeka. Tutaj na pewno nie będę próbował przechodzić, bo nurt jest naprawdę silny. Gdzieś mnie tam ściągnie. Uderzę głową o kamień, stracę przytomność, utonę, zginę i nikt mnie nie znajdzie. Dlatego głowa na karku, podstawowa rzecz. Wybieram trasę numer 2, czyli przechodzę tutaj, przed chwilą pływałem troszeczkę, przechodzę tutaj do tego kamienia, odbijam się od niego, płynę z nurtem i dopływam tam do tamtego kamienia. Tam się też będę zaraz golił i tak to będzie wyglądało. No to hej ho! Okazało się, że nie musiałem kombinować nawet z przepływaniem, tylko od tego kamienia, który tu jest, powolutku przechodziłem plecami do nurtu i nawet nie zanurzyłem plecaka.
Drogę.
Jestem po drugiej stronie, mandżur suchy, wszystko i tak w woreczkach. Tutaj bez woreczków to naprawdę bardzo ciężko brać jakikolwiek sprzęt czy cokolwiek. Zaraz się golę. Ostatnie ujęcia zarostu. Żegnaj, brodo.
Całość zgoliłem bez lusterka. Teraz się tylko przyglądam. I to gówno widać. Całkiem inna ta woda tu jest. No, może będzie git. W dzisiejszym odcinku będziemy pływać na tratwie. Zmieniłem trochę wiosło, bo tamto było zrobione z paska. Teraz zrobiłem to z tej linki, z paracordu. Biorę ze sobą okulary na wypadek, gdybym miał po coś nurkować. Nie wiem, gdzie je dać. Dobra. Wodujemy. Przed chwilą miałem ciekawą przygodę, bo obróciłem się, żeby związać to wiosło. Jak się okazało, nie wiem, czy widać. Chyba widać. Będziemy pływać na tratwie. Chwila, chwila.
I teraz już wszyscy wiemy, jak budować tratwę. Najpierw przygotować sobie odcinki bambusa i posprawdzać każdy z osobna pod wodą, czy nie przepuszcza wody. Najlepiej, żeby tratwa była bardzo szeroka i bardzo długa, bo wyporność tratwy tutaj odnosi największy sens. Węzły muszą być dobre, wiadomo, ja nie jestem wszechstronnie uzdolniony dukat, więc moje węzły były proste i tratwa się rozpadła. Ale na następny raz wszystko wiadomo. Okej, ładuję dalej. Ciao bango lambom bam bandalango. Woda elegancka, z jednej strony płynąca z rzeki, zimna, chłodna. Z drugiej strony, jeżeli chce się trochę cieplejszej, od oceanu cieplejsza. Coś pięknego. Ładuję dalej telefon, bo okazało się, że bateria się tak nagrzała, że wyskoczył jakiś błąd ładowania. Ale jest git. Tak się ogoliłem, jak się ogoliłem, no, bez lusterka. Coś tam kombinowałem jeszcze, ale widzę, że tu przyciąłem coś. Jest pięknie, czuję się piękniej niż wczoraj. Jestem w dżungli. Szukam kokosów. Natknąłem się teraz na opuszczony rój. Podejrzewam, że były to pszczoły. Idę szukać jelly. Tak wygląda mniej więcej dżungla. Tu jeszcze słychać te morze. Ale wyobraźcie sobie przechodzić przez to wszystko gdzieś tam w środku wyżej. Nie? Na szczęście mam maczetę. I już się zahaczyłem gardłem o liany. Szukam tej odmiany kokosa jelly. Ale widzicie, to się dalej nie da przejść.
Masakra. Jak coś znajdę, to się odezwę. A tutaj tak to wygląda. Z kokosów leżących już długo wyrastają palemki i norki pokopane. Tak jakby były tutaj w czasie słonecznym, nie w czasie pory deszczowej, kiedy ja jestem. Jakieś zwierzęta, nie? Tak samo widać po tym ulu, że <clears throat> ulu z Seulu, że coś tu jest, nie? Ale teraz jest... Widzicie? Znowu. Na szczęście mam maczetę. Ostrą jak brzytwa. I idę dalej. O, tu jest tak jakby świeżo. Aha. No, dzisiaj coś słyszałem właśnie. Coś było w dżungli. Okej. Idziemy dalej. Jest, już chyba wiem, co kopie te dziurki. Taka dupna, czarna jaszczurka. Wlazła tam pod ten pień. Ale długa, no. Od łokcia, no. Od łokcia do dłoni. Już jej tam pewnie nie ma. Ale jest, widziałem, że jest. I komary. Mówki teraz będę nagrywał. Jakby coś miało wyskoczyć, to to od razu nagramy. Tu są jeszcze jakieś butelki. No to jest niedaleko. Dlatego tu jeszcze albo morze, albo ocean. To wszystko przyniosło. Raczej, bo kto by tu jakiś... No tu. Jak był huragan, to przecież tu wszystko musiało być. Zobaczcie, jakie klimaty. Nie widać tych kokosów. O, coś tu było, przeskoczyło. Pełno jaszczurek jest takich malutkich, ale ta duża była wielka. Dobra, idziemy w tą stronę. Widzę ją.
Gdzie ona jest? No, są naprawdę większe. Tak ze 5-7 razy większe niż normalne te małe jaszczurki. To są jelly. Tylko trzeba czekać na wiatr. Nie ma jelly, to do kąpieli. Wiem, że rzadko kiedy was zapraszam do mojego królestwa, dlatego pokażę wam je dzisiaj jeszcze raz. To same miejsce. Razem byłem tu już 3 dni, dzisiaj pojawili się tam jacyś ludzie pływają. Pokażę wam, jak sobie oporządziłem mieszkanko. Tutaj mam ciuchy, okulary, papierosy. Wchodzimy do środka. Wyrównałem sobie tutaj teren pod namiot. Tu mam wszystkie szpargały. Woda z rzeki. Gotuje się na makaron. Zrobiłem takie od wiatru zabezpieczenie, co i tak nic nie daje, bo tu wieje od oceanu. No ale tak wygląda moje miejsce. Pozdrowienia z Dominiki. Dzikie życie Dominiki. Widzisz, synku? Tak wygląda sól morska. Czysta jak łza, sól kuchenna, sól morska. Dodatek do potraw, uzyskiwana przez gotowanie wody morskiej. Ale powiem wam szczerze, że na taką ilość wody czeka się bardzo, bardzo długo, żeby mieć taką ilość soli. Ona jest nie brudna z błota czy z czegoś, tylko po prostu ona się przypala podczas gotowania wody, ona odparowuje woda, a sól się przypala do garnka. Ale jest tak samo dobra jak sól spożywcza, którą kupujemy w sklepach. Szykuję się do leżingu. <laughs> No to do jutra. Jutro żegnamy Dominikę, idziemy na samolot. A wiecie gdzie?
Tak, moi kochani, ostatni rzut oka na fajne miejsce, które mi się bardzo podobało. Spałem 3 dni w tym miejscu, ale nie pod rząd, bo jeszcze Secret Pool odwiedziłem. Secret Pool. Ostatni rzut oka na tą miejscówkę. To jest drugie ujście rzeki, to nie jest już, to ja już się tutaj przygotowałem do pójścia pieszo jednak do Marigot, kupię sobie te cygarety i pójdę pieszo na lotnisko. To trochę jest 6,5 kilometra, ale jestem w końcu Walker, nie? Paul Walker. Moje uliczne spostrzeżenie. Jak się dostaniecie w jakieś miejsce, to obserwujcie psy. Jak widzicie, że psy mają żebra, to zazwyczaj w tym miejscu jest dosyć spora bieda. No, tutaj powiem, na Dominikanie większość psów ma żebra. Na Dominice, sorry. W ten oto sposób za ostatnie pieniądze kupiłem paczkę Dunhilli i bułkę, i słodką bułkę. I idę przez Marigot na lotnisko.